Cześć moi drodzy, mam dzisiaj dla Was oto taką skromną książeczkę. Jest to książka dla naszej młodzieży, dla młodzieży plus minus szesnaście lat. Tetrus. Tetrus autorstwa Kazimierza Szymeczko. Książka oparta w stu procentach na faktach. Jest to opiekun e, dzieci, młodzieży niepełnosprawnej, z którą współpracował. Wiele lat najpierw z nimi współpracował, poznawał ich, poznawał ich trudności, z jakimi się borykają, wysłuchiwał ich historię, ponieważ e, tak naprawdę mm, co dziecko, co młodzie, co jakaś nastolat, co jakiś nastolatek, to inny wypadek, inne przeżycia, inna forma radzenia sobie z tym wszystkim. E, każdy z nich, każda osoba, którą tu na, na każdej kartce spotkacie, mm, zupełnie w inny sposób poradziła sobie, przeżyła e, jakąś traumę życiową, wypadek, e, bo tak naprawdę nikt po dobroci nie odbiera sobie pełnej sprawności. Czasami jest to choroba, m, która kogoś e, ubezwłasnowolniła. Dlaczego Tetrus? Zastanawiacie się. Tetrus, e, tak się nazywają osoby, które są sparaliżowane, mają cztery kończyny sparaliżowane, czyli ręce i nogi. Ale jeżdżą na wózkach i ewentualnie mają dłoń, w miarę sprawną dłoń, albo część, część rzeczy mogą jedną dłoń, jedną ręką wykonywać, albo mają wózek, za pomocą którego mają czujniki jakieś przy szyi i za pomocą szyi mogą kierować wózkiem. Uwierzcie mi, że książka, mimo że jest gruba, czyta się bardzo szybko, ale książka otwiera oczy na jedno. Ile my mamy? Ile my zdrowe osoby mamy i jakie nasze życie wbrew pozorom jest proste. Nawet jeżeli jesteście zmęczeni, nawet jeżeli macie chwilowe problemy, trudności zupełnie związa- niezwiązane zdrowotnie, czy to z pracą, czy z wychowywaniem dzieci, czy ze szkołą. Uwierzcie mi, że po przeczytaniu tej książki ja odczułam ogromną ulgę, że ja i moje dzieci są zdrowe i to jest tak naprawdę najważniejsze, bo osoby, które spotkałam w tej książce, na kartach tej książki, zmagały się naprawdę z mega dużymi problemami, ponieważ dla nich, dla osób sparaliżowanych, czy to od pasa w dół, czy od szyi w dół, prowizorycznie proste zajęcia typu ubranie się samodzielne, skorzystanie z toalety z ogromnym wyzwaniem. I Tak naprawdę to jest logiczne, tak, że jeżeli ktoś jest sparaliżowany, to pewnych czynności nie wykona, ale jeżeli nie ma się kontaktu z taką osobą, nie przeczyta się takiej książki, to powiem Wam, że się nie zastanawiasz nad tym i nie doceniasz czasami um, tego, co masz. Więc ja uważam, że jest to obowiązkowa książka, zwłaszcza dla tych, e, czy młodszych, czy starszych, czy to minus szesnaście, czy plus szesnaście. E, je, dla tych, którzy narzekają, e, że na przykład mają nie taką cerę, że są za mali, za duzi, e, że nie taka figura, że nie takie ubrania. Uwierzcie mi, że te wszystkie problemy bledną w momencie, gdzie, kiedy przeczytacie Tetrusa. A to, co jest najpiękniejsze w tej książce, że ci ludzie się nie poddają, a nawet jeżeli się na początku poddają, bo oczywiście mm, taki wypadek to jest, to jest przewrócenie życia do góry nogami, to jest rozpoczęcie nowego życia i trzeba się nauczyć znowu chodzić, no nie chodzić, przesadziłam, muszą się nauczyć wszystkich czynności na nowo. Wszystkie te problemy przy tej książce bledną, ale najpiękniejsze jest to, że oni się odnajdują w tym wszystkim po jakimś czasie, nie poddają się, opanowują na tyle, ile mogą te wszystkie czynności, bycie samodzielnym i, że tak powiem, ogarnianie siebie samego i, i swojego otoczenia i stworzyli drużynę. E, drużynę sportową i odnoszą w tym sporcie sukces. Bardzo serdecznie Wam polecam tą książkę. Tetrus jest również dostępny w księ- w Baju Bajkowej księgarni. Link pod postem. Bawcie się dobrze.